13:19. Nie ma chyba nic wyżej. Po 7 godzinach walki wracam na Niżnie Rysy. Pięknie. Z początku od Czarnego Stawu pod Rysami. Warunki były takie majowe. Praktycznie cały czas w śniegu. I po odbiciu ze szlaku w lewo do żlebu na Niżnie Rysy pojawił się na początku dobry śnieg. Potem zrobiło się stromiej i niestety mikścik był, a na końcu już w kruszyźnie po suchym do przełęczy i dość litą granią na szczyt. Także mieliśmy dzisiaj dużo, dużo zróżnicowanego terenu. No ale jeszcze trzeba będzie jakoś zejść. Pozdrawiam.